Jeszcze chciałbym się tak krótko podzielić z wami słowem, tak, które przeżywam, które wierzę, że będzie ku, ku zachęcie dla nas wszystkich, bo to słowo mnie zachęciło samego, mnie pobudziło ostatnio, tak bardzo przeżyłem to słowo. I wiemy, że Słowo Boże ma, ma, ma tą moc, ma tą moc ożywczą, dać nam, dodać nam otuchy, zachęcić nas do, do szukania Boga. I tak śpiewaliśmy tej pieśni, pragnę z Tobą zawsze być, Zbawicielu mój. To ta zachęta, to pragnienie przychodzi od Boga, jeżeli, jeżeli szukamy Jego, jeżeli jesteśmy otwarci na Jego głos, jeżeli jesteśmy, e, chcemy, chcemy wzrastać, chcemy przybliżać się do Niego. I chciałem przeczytać psalm pierwszy. To psalm jest bardzo dobrze znany. Psalm pierwszy. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana i zakon Jego rozważa dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Nie tak jest z bezbożnymi, są oni bowiem jak plewa, którą wiatr roznosi. Przeto nie ostoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych, gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych. Droga zaś bezbożnych wiedzie donikąd. Cudowny psalm, cudowne Słowo Boże i ten, ten psalm wierzę, że bardzo dobrze znamy. Ja swego czasu przeżywałem ten psalm bardzo dobrze, głęboko i nawet na pamięć go się nauczyłem i to, to było takim mottem, ale tak na nowo niedawno, niedawno temu, tak czytając ten, to, ten psalm w przekładzie Biblii Gdańskiej, tak po prostu Duch Święty pokazał mi na takie, takie pewne, pewne myśli w tym psalmie, które na nowo mnie ożywiły, które na nowo po prostu rozpaliły moją miłość do Pana. Bo wiemy, że Słowo Boże jest do, Słowo Boże dobrze czytać, dobrze rozważać, dobrze się uczyć na pamięć, ale za tym, ale też musimy do tego słowa przykładać swoje życie, przykładać miarę jakby ze swojego życia, że to, co Słowo Boże mówi, to mamy to wykonywać, mamy to czynić, mamy to być nie tylko słuchaczami, ale mamy być wykonawcami Słowa Boże. Tak mówi o tym, żebyśmy byli wykonawcami Słowa Bożego. I, i właśnie tak chciałem tylko zwrócić uwagę na te na cztery takie myśli, które, które mnie pobudziły w przekładzie Biblii Gdańskiej. I pierwszą, pierwszą, pierwszym słowem, które jest użyte, szczęśliwy mąż, w Biblii Gdańskiej jest użyte błogosławiony mąż. Błogosławiony mąż. Także tak pomyślałem sobie, że każdy chce być szczęśliwy i ludzie w tym świecie chcą być szczęśliwi, szukają tego szczęścia i są, znajdują w pewnym, w pewnym sensie, gdy osiągają jakieś bogactwo, gdy osiągają pieniądze, gdy, gdy im coś tam wyjdzie, powiedzie się, pracę znajdą dobrą, na tu na ziemi w jakimś stopniu osiągają to szczęście. Ale tutaj w tym przekładzie Biblii Gdańskiej jest użyte słowo błogosławiony. Człowiek, człowiek błogosławiony to jest ten, który właśnie przeżywa bardziej już tą, to błogosławieństwo, to szczęście zależne od Boga jest. Przychodzi w związku z tym, że ma społeczność z Bogiem. Jest szczęśliwy, ale błogosławiony jest jakby głębiej, że to, to szczęście jest powiązane ze społecznością z Bogiem, z błogosławieństwem Bożym, a, a błogosławieństwo i szczęście od Boga to jest inne niż to szczęście tego świata. Szczęście tego świata jest przemijające, Słowo Boże mówi. I, i widzimy to wokoło, gdy ludzie coś osiągają, są szczęśliwi na swój sposób, ale to szczęście jest takie pisane patykiem na wodzie, można powiedzieć, i po, po, po jakimś doświadczeniu, próbie to wszystko się wali. A ci, którzy, którzy e, ufają Słowu Bożemu, którzy budują na Słowie Bożym, to mają, mają to błogos- szczęście błogosławione przez Boga, to błogosławieństwo od Boga. I nawet co się dzieje w świecie, w, w życiu, gdy przeżywamy różne chwile ciężkie, może załamanie, czy, czy jakieś doświadczenie przeżywamy, czy, czy coś nachodzą nas różne właśnie przychodzą doświadczenia, to, to to błogosławieństwo jest z nami, to szczęście przeżywamy nie ze względu na to, co przeżywamy w życiu, ale za, na to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy, mamy to społeczność z Bogiem, mamy to pocieszenie od Ducha Świętego. I tak właśnie te, te słowo mnie tak na nowo po, po, pobudziło. I też jest e, błogosławiony mąż, tak w przekładzie gdańskim, który nie idzie za radą bezbożnych, w Biblii Gdańskiej jest niepobożnych. Także tutaj też tak pomyślałem sobie, że, że człowiek, bo, człowiek, który trzyma się Pana, który, który, który idzie Bożą drogą, to nie o to chodzi, żeby bezbożnych, ale właśnie nawet niepobożnych, ludzi, którzy, którzy nie, nie są jacyś bezbożnikami, ale którzy nie mają rady Bożej. To on nie idzie za tą radą, on idzie za radą ludzi pobożnych, ludzi, którzy są blisko Boga, którzy, którzy ufają Jemu, którzy, którzy mogą podradzić to, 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 to mądrością Bożą usłużyć. Że też tak bardzo głęboka myśl też. Najważniejsze, to co mnie pobudziło i tak po prostu na nowo ożywiło, w drugim wersecie pisze, że lecz, lecz ma upodobanie w zakonie Pana. I w tym, w tej Biblii, Biblii Gdańskiej jest tam użyte słowo lecz ma, lecz jego kochanie jest w, słowie, w zakonie Bożym, w Słowie Bożym. Jego kochanie, jego miłość jest w Słowie Bożym. Nie upodoba, upodobanie tylko, bo upodobanie oczywiście, że mamy w Słowie Bożym upodobanie, ja też miałem zawsze upodobanie i mam, ale to, te słowo użyte, które, które taka myśl głębsza jest, które ma, ma kochanie, je, jego jest w Słowie Bożym. Do Słowa Bożego, do Pana podchodzi z miłością, z całym sercem, bo upodobanie można mieć w różnych rzeczach jeszcze. I w tym mamy upodobanie, w tym i to tak, tak po prostu nawet i teraz przeżywając na ziemi różne rzeczy przeżywamy i mamy w różnych takich ziemskich rzeczach upodobanie. Ale miłość, ta miłość, ta, ta głęboka, ta właśnie, która, którą Bóg oczekuje od nas, to jest, jest czymś, czymś piękniejszym, czymś większym od samego upodobania tylko. Także Bóg oczekuje od nas jakby całkowitego oddania i wiele, wiele miejsc jest w Słowie Bożym, które zachęca nas, żebyśmy, żebyśmy podchodzili do Boga z miłością. Tak teraz tak pomyślałem sobie, że apostoł Piotr, gdy, gdy miał ten upadek, gdy przeżywał ciężkie chwile, gdy zaparł się Pana Jezusa, to Pan Jezus do niego przyszedł z takim pytaniem, z taką jakby, może chciał się dowiedzieć, może chciał Piotra podbudować i pytał się jego: Piotrze, synu Jana, miłujesz ty mnie? I to po, po trzykroć jego się pytał. Tak e, wszyscy wie, wiemy, że to jeżeli trzy, trzy razy się zaparł, to też może tak w ramach takiego, żeby to odnowić to, to, to przymierze z Bogiem na nowo, to Pan Jezus mu oczekiwał, że trzy razy wyzna to miłość. Ale mi się wydaje, że to, to słowo też użyte jest, żeby podkreślić, jak ważną jest rzeczą, czego oczekuje od nas Jezus. I, i każdego z nas Pan Jezus może dzisiaj się pytać, czy Ty mnie miłujesz? Po trzykroć może zapytać się w sercu naszym, czy Ty mnie miłujesz? Czy, ty mnie, czy, czy masz upodobanie, miłość, kochanie w Słowie Bożym? Czy masz to, to, to miłość w społeczności z, z, ze mną? I wierzę, że, że tak, takie, takie, takie pytanie, taka, takie jest oczekiwanie Bożego serca względem nas, względem naszego życia. I dlatego właśnie chciałbym was wszystkich zachęcić, żebyście, macie teraz w młodym wieku jesteście, jeszcze przed wami jest życie, dużo możecie zrobić pięknego dla Pana i właśnie w tych trudnych czasach może, gdy w szkołach, gdy w pracy jest, jest tyle rozwiązłości, tyle jest różnych nieprawości i żeby świecić, żeby być tym świadectwem dla tych ludzi, ważne jest właśnie trzymać się Boga, trzymać się Pana z całego serca, trzymać się Jego słowa, trwać w tej społeczności z Nim, chodzić w bliskiej społeczności z Nim, w bliskiej relacji z Nim. I wtedy ta nasza światłość, to, to, to nasze życie będzie świadectwem dla innych, błogosławieństwem, zachętą dla innych, gdy będziemy trzymać się Pana, gdy nie będzie nas interesować to, co, świa- co, co ze świata. Powiem też wam, może tak na świadectwo, że to słowo mnie tak zacząłem myśleć, jakie jest moje kochanie w Słowie Bożym? Czy ja, czy ja tutaj jak piszę, i zakon Jego rozważa dniem i nocą. Dniem i nocą, zakon Jego rozważa. Słowo Boże, czy ja rozważam dniem i nocą? I tak zacząłem myśleć sobie, zadawać pytanie, czy, czy to jest moje podejście, ta miłość do, do Boga, gdy ja, gdy ja mam upodobanie, wszystkie, zaczęła się ta sytuacja na Ukrainie, wtedy zacząłem, może wiem, dużo bardzo osób śledzi tę sytuację, wciągnąłem się, żeby śledzić, co się dzieje, wydarzenia, potem, potem jeszcze inne rzeczy, że tutaj Tusk do, do Unii Europejskiej, tam rząd, jakieś wybory. Tyle jest różnych na, na, natłok tych wiadomości, natłok tych sytuacji wokoło życiu, że my, chcąc to wszystko śledzić, to zauważyłem, że w moim sercu jest więcej tego, tych myśli, tych oczekiwań i wiadomości, co się dzieje w tym świecie, co, co tam się stało, co tam się stało. I, a, a, a czas, czas na, na Słowo Boże gdzieś wieczorem, zmęczony jesteś, gdy, gdy, gdy po prostu Już umysł tak nie pracuje i wtedy Pan nie, nie, nie przemawia Duch Święty tak, jak powinien przemawiać. I tak pomyślałem sobie, popatrzyłem swoje, w głąb swojego serca, że właśnie za dużo mam, za dużo sercem jest upodobania w tym różnych rzeczach tego świata, które są wokoło mnie. I Duch Święty pokazał mi właśnie to na podstawie tego słowa. I ta, Pan dał mi zwycięstwo. Postanowiłem i już miesiącami nie, staram się nie słuchać żadnych wiadomości, nie, nie, po prostu Pan mnie uwolnił od tego, bo, bo po prostu zobaczyłem, że to jest, że to jest oszustwo, że to i, i cały czas coś się dzieje, cały czas chciałbym coś wiedzieć, gdzie różne, tak jak powiedziałem, różne wydarzenia wokoło nas są. Dobrze jest wiedzieć. Nieraz tak, teraz tam nie mówię, że tam od czasu do czasu gdzieś tam usłyszę w radiu wiadomości, ale, ale staram się ograniczać się nie, nie tych, tych, tych komentarzy różnych, tych politycznych. Pomyślałem sobie, toż to rady są bezbożnych, różne komentarze i potem te komentarze nas nastawiają albo na jedną partię, albo na drugą, albo na, na jeden kraj, albo przeciwko innemu krajowi i, i jesteśmy za czy za przeciw, osądzamy, krytykujemy i tak po prostu to mówię o swojej, o swojej sytuacji. I tak po prostu Pan mi pokazał, że to jest niewłaściwe, że moim, moim zadaniem, moim celem jest właśnie mieć upodobanie w Słowie Bożym, mieć kochanie w Słowie Bożym, żeby ta moja miłość była z całego serca, żebym miał ten czas, żebym, żebym na każdym miejscu, gdzie jestem, tylko rozmyślał o Słowie Bożym, rozważał o Słowie Bożym. I to jest cudowne. Tak jak na początku wierzę, każdy z nas się nawracał, czy przeżywaliśmy to pierwszą miłość do Pana. I tak Pan chce, żebyśmy chodzili cały czas w tej miłości, w tej, w tej takiej e, takim e, bliskości z Panem, żebyśmy byli, byli oddani i słucha, wrażliwi na Jego głos. Duch Święty mówi do naszego serca, jak nas będzie prowadził. I wtedy jesteśmy wolni od tego świata. I zobaczyłem, że już mnie nie interesuje, nie interesuje. Pan mnie uwolnił, dał mi wolność, że nie interesuje mnie, nie ciągnie mnie, żeby śledzić, co się dzieje. Ja śledzę teraz, no z każdym zawsze, ale wolę śledzić bardziej dokładnie tam, co się dzieje tam w Starym Testamencie, jakie tam, co, co królowie ci robili, dokładnie wiedzieć, zapoznawać się, wchodzić w tą sytuację, rozważać, e, myśleć cały czas o tych, o tych sytuacjach biblijnych, które, które były swego czasu. I Duch Święty pracuje, daje nam pouczenie, daje nam mądrość z tych historii i możemy radować się przed Panem, możemy być zbudowani, możemy doznać e, takiej otuchy przez, od, z tego słowa, z tych e, nauk, które płyną e, i ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu. Także bracia i siostry, zachęcam, żebyśmy śledzili, co się dzieje w Biblii, co, jakie sytuacje po kolei czytamy, czy w Starym Testamencie, czy w Nowym, żebyśmy byli na bieżąco w, każ- w każdym temacie w Biblii. A, a sprawy tego świata, sprawy, jedni, jedni może ja to miałem problem z polityką, czy, czy właśnie z tymi wiadomościami tego świata, chciałem tak śledzić. Inni mają inne może sprawy, czy te, tyle jest różnych rzeczy. Młodzież jest <laughs> ma też atakowana różnymi pokusami, cały czas chce być na Facebooku, na, na bieżąco śledzić, co się dzieje wśród kolegów, na całym, no, i po całej Polsce i tam co się dzieje. I Wtedy jest mniej czasu, zapominamy o Panu, zapominamy o społeczności z Bogiem, o tym o Słowie Bożym, że musimy, musimy się karmić, że musimy wzrastać tym pokarmem Bożym. Także zachęcam was, bracia i siostry, i siebie samego, żebyśmy trwali, żeby ta nasza miłość do Pana była gorąca, była ta, ta, taka pierwsza, to pierwsza miłość, jak Słowo Boże mówi, wróćcie do pierwszej miłości, żebyśmy kochali Pana całym sercem, całą swoją duszą. Amen.